Hej, witam się z Wami w dzisiejszym odcinku. Przychodzę do Was dzisiaj z super pomysłowymi zabawkami, a mianowicie z sensorycznymi, świecącymi kostkami Glo Pals. Kostki Glo Pals powstały w Stanach na uniwersytecie, wymyślili je studenci. Generalnie ich pomysł przerodził się w biznes, a inspiracją dla tego pomysłu były dzieci z autyzmem. A mianowicie dzieci autystyczne często w kąpieli mają przeciążenie zmysłów sensorycznych i jest to dla nich problem. Glo Pals powstały po to, żeby zająć zmysły dzieci i umilić ich kąpiel. Pewnie jesteście ciekawi, jak to działa, więc razem się zaraz pobawimy. Glo Pals po prostu są aktywowane wodą, więc jak wrzucimy te magiczne kostki do wody, to po prostu zaczną świecić. Dla mnie osobiście dużym plusem kostek sensorycznych Glo Pals jest to, że można je używać do wielu innych zabaw, nie tylko do zabawy w kąpieli. Producent na swojej stronie ma cały dział z inspiracjami na zabawy. My dzisiaj też pokażemy Wam jedną z nich, stąd tutaj te kolorowe miski z kolorową wodą. Natomiast zerknijcie teraz sobie na zdjęcia, co można zrobić z kostkami Glo Pals. Zanim pokażę Wam zabawę, wspomnę krótko o minusach. W zasadzie jedynym minusem kostek Glo Pals jest to, że one nie są wieczne. Bateria, która jest w nie włożona, taka guzikowa bateria działa 16 godzin i niestety nie da się jej wymienić. Natomiast 16 godzin, jeżeli chodzi o zabawę w kąpieli, to starczy spokojnie na wiele tygodni. Aby przedłużyć żywotność baterii, po wyjęciu kostek z kąpieli należy je oczywiście osuszyć i usunąć resztki na przykład piany czy płynu do kąpieli. No to teraz pokażę Wam zabawę Laboratorium Kolorów z Glo Pals. Do tej zabawy tak naprawdę lepsze byłyby kostki jednokolorowe. Ja tutaj mam wielokolorowe, czyli takie, które zmieniają kolory, no ale nie szkodzi. Mam też drugi mały fuck up, miał być kolor czerwony, bo tu chodzi o to, że mieliśmy mieć kolory podstawowe. No ale niestety nasz czerwony barwnik okazał się być różowym <laughs> barwnikiem, ale nie szkodzi. Słuchajcie, jak będziecie generalnie eksperymentować z dziećmi, a warto, bo to na pewno mocno rozwija i uczy poprzez zabawę, to mówcie dziecku krok po kroku, co ma zrobić, ale przed kolejnym krokiem zapytajcie go, co myśli, że się stanie, żeby mogło trochę porozkminiać. Do tego eksperymentu będziecie potrzebować trzech pojemników, dużego, średniego i małego, no i barwników. My już tutaj barwniki wrzuciłyśmy wcześniej. No i będziecie potrzebować glopalsów w kolorach podstawowych, czyli dokładnie takich samych jak tutaj mamy, niebieski, czerwony i żółty. Chodzi oczywiście o to, że będziemy tworzyć kolory wtórne lub inaczej zwane pochodnymi, czyli po prostu uczymy się, który kolor z którym jak połączymy, to jaki kolor powstanie. I teraz żółty kolor wkładamy do czerwonego i powstaje nam kolor pomarańczowy. A dla wzmocnienia właśnie tego efektu, jakbyśmy mieli żółciutkie kostki Glo Pals, których nie mamy, to fajnie by też to podbiło. U nas będziemy musieli poczekać, aż się zmienią po prostu na ten kolor. No i teraz słuchajcie, nasz żółty barwnik wkładamy z kolei do koloru niebieskiego i kto wie, jaki powstanie kolor.
Zielony.
<laughs> Brawo, Dominik.
A, to nam się, mamy trochę za mało wody w naszym pojemniczku, no ale wiecie, o co chodzi. Dla dzieci będzie to magia, magia kolorów. Zerknijcie koniecznie pod filmikiem, bo oprócz tego, że oczywiście są linki do zestawów Glo Pals, które możecie kupić, jeżeli Wam się spodobała zabawka, to jeszcze jest też ściągawka kolorystyczna w PDF-ie z użyciem Glo Pals. Przejdźmy teraz do porównania zestawów Glo Pals. Generalnie można powiedzieć, że są dwa rodzaje zestawów. Albo pojedyncze kostki. I tutaj macie zestawy w różnych kolorach. W zestawie zawsze są 4 kosteczki i do wyboru tych kolorów jest strasznie dużo, bo tam są czerwone, niebieskie, żółte, zielone, turkusowe, no i te wielokolorowe, które ja tutaj mam. A drugim rodzajem zestawów to są rodzaje z kumplami Glo Pals i tutaj mamy jednego kumpla, oni mają swoje imiona w zależności od koloru i dwie kostki sensoryczne. I o co chodzi w ogóle z tym kumplem? On ma rączki giętkie, ma też giętkie nóżki i tutaj z tyłu ma specjalne miejsce do włożenia kostki. Dodam Wam jeszcze, że niedługo powinny się pojawić nowości, a mianowicie Glo Pals z ulicy Zamkowej. Będzie ciasteczkowy potwór, żółty ptak i nie pamiętam kto jeszcze, ale postacie z ulicy Zamkowej. A na koniec taka ciekawostka, że firma produkująca Glo Pals też przeznacza część swoich dochodów na jedyny szpital dziecięcy w Mississippi i od 2019 roku przekazała już 50 tysięcy dolarów. Także taka miła ciekawostka. Mam nadzieję, że Glo Pals spodobał Wam się jako zabawka do kąpieli i będzie fajną inspiracją także do świątecznych paczek. A ja już się z Wami na dzisiaj żegnam i zapraszam Was do kolejnych naszych filmików. Dzięki, cześć!